Nowy odcinek Jak stworzyć fryzurę wieczorową Helena Wojnowa. Zapraszam do obejrzenia. Witam. Dzisiaj nasza ósma lekcja. Będziemy rozmawiać o kręceniu włosów. Najpopularniejszej pracy w salonie, z którą spotykamy się prawie codziennie, a dzisiaj będziemy rozmawiać o kręceniu włosów na prostownicy. Trzymam w rękach prostownicę, którą posiada każdy fryzjer. Pokażę jedną z technik kręcenia włosów przy pomocy prostownicy, a potem pokażę jak poprawnie ułożyć nakręcone pasmo, żeby nie wyglądało jak zwykły nakręcony lok, ale układało się bardziej zmysłowo oraz artystycznie. Żeby dokładnie i łatwo wykonać kręcenie włosów prostownicą, musimy wcześniej przygotować włosy. Jest oczywistym, że włosy, na które nie był wcześniej nałożony żaden środek do układania oraz ochrony przed temperaturą, będą się źle zachowywać w czasie kręcenia prostownicą. Także po pierwsze nakładamy na włosy termoochronę, po drugie stosujemy lotom do układania włosów z suszarką, nie stosujemy pianek oraz musów, ponieważ pod wpływem wysokich temperatur mogą zmienić swój skład chemiczny i sklejać włosy. Wtedy prostownica nie będzie się ślizgać po włosach, a to jest niewygodne. Także powtarzam termoochrona oraz loton do układania włosów suszarką to są dwa najbardziej odpowiednie środki do wykonania loków prostownicą. Teraz bierzemy niewielkie pasmo. Przed tym włosy mają być dokładnie rozczesane. Przyciskamy włosy prostownicą i przekręcamy prostownicę. Nie trzeba mocno ściskać włosów prostownicą. Lekko przyciągamy i nasze pasemko już jest nakręcone. Otrzymaliśmy lok i teraz zobaczymy jak poprawnie go ułożyć, żeby otrzymać piękną, lekką teksturę. W pracy salonowej kręcenie włosów wykonujemy dość często. Klientki przychodzą z jasnymi włosami i z ciemnymi, w tym przypadku rozdzielamy teksturę na aktywną i nieaktywną. Loki odnoszą się jednak do aktywnej tekstury i dobrze wyglądają tylko na jasnych włosach. Klientkom z ciemnymi włosami bardziej pasują gładkie włosy, czyli fryzury z nieaktywną teksturą. Także klientkom z ciemnymi włosami nie wolno puszyć loków. Teraz wracamy do nakręconego loka. Rościeramy w rękach trochę płynu nawuszczającego bez fiksacji. To jest bardzo istotne. Jeśli będziemy używać wosków lub past, które się kleją, nie stworzymy lekkiej, aktywnej tekstury, czego zazwyczaj oczekuje klientka. Objętościowe, naturalne oraz witalne włosy. Także kosmetyki też muszą być lekkie, bez mocnej fiksacji. Nanosimy płyn na włosy. Nadajemy kierunek loku, i potem odpowiednio większymi pasmami zaczynamy wyciągać część loka do góry. Jeszcze część loka do góry, niech będzie kilka, maksymalnie trzy. Cienkie pasmo, które zostało, też podciągamy do góry, żeby zmniejszyć lok z długości. A teraz bezpośrednio z wyciągniętych loków zaczynamy formować i tworzyć naturalny skręt. W końcu otrzymaliśmy piękny, lekki skręt. Pracujemy z drugim lokiem. Nanosimy płyn nabłyszczający, wyciągamy pasma, powtarzamy kierunek loka, podciągamy końcówkę loka do góry, palcami układamy teksturę i fixujemy lakierem. Tworzymy lekko poplątaną teksturę w środku nakręconego pasma. Taka tekstura nazywa się tresz i teraz jest bardzo popularna. Dzisiaj zobaczyliśmy, jak z nakręconego prostownicą pasma można stworzyć nowoczesną aktywną teksturę. Helena Wojnowa, dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach.